Ja mogę tylko powiedzieć jedno, myślę, że tutaj może Teresa Kamińska się też wypowie, bo to w końcu rząd premiera Tuska, w którym ona była szefową zespołu doradców, wprowadzał reformy. Uważam, że to, co się w tej chwili dzieje, rozmontowywanie systemu emerytalnego i sposób tłumaczenia, dlaczego to się robi, jest nie do zaakceptowania. Bo uważam, że jedynym powodem do tego, żeby rozmontowywać system emerytalny, jest po prostu wielka dziura w budżecie i należałoby to uczciwie po prostu powiedzieć, a nie szukać powodów tam, gdzie ich nie ma. To nie znaczy, że ten system jest doskonały. Problem polega na tym, że w stosunku do tego, jakie były założenia tego systemu i co trzeba było zrobić, żeby on funkcjonował, niestety wszystkie kolejne rządy dokładały się do tego, żeby go powoli rozmontować. I teraz zostajemy wszyscy z wielkim problemem. Natomiast jest jedna rzecz, o której chciałam powiedzieć, bo może to już ciężkie jest do zrealizowania dla pań tutaj obecnych, ale może to jest nauka, którą przede wszystkim trzeba przekazywać swoim dzieciom i wnukom. Ja pamiętam, jak przyjechałam do Stanów Zjednoczonych i zaczęłam pracę na uniwersytecie i dyskutowałam z moimi koleżankami i kolegami na temat tego, jakie oni mają warunki kontraktu, to prawie nikt nie mówił o wysokości wynagrodzenia. Wszyscy mówili o tym, jakie dostają zabezpieczenie, jeśli chodzi o system zdrowotny i jakie dostają zabezpieczenie emerytalne. I praktycznie już jak ludzie idą na studia, to to, o czym myślą, to właśnie co to się będzie działo za lat 30. My jesteśmy wychowani, przynajmniej ja jestem, bo tutaj jest masa mniej młodszych osób, w takim systemie, w którym właśnie to państwo brało odpowiedzialność i myśmy nie nauczyli ludzi, że po prostu muszą brać na siebie odpowiedzialność za to, jaka będzie ta ich starość, że liczenie na państwo to jest liczenie właśnie na te głodowe emerytury. I teraz jest taki moment, w którym trudno sobie wyobrazić, że ktoś ma lat 50 czy 60, czy nagle będzie miał 3 inne etaty i będzie sobie w stanie dorobić na tą emeryturę. Więc wydaje mi się, ja mam taką nadzieję, że w ciągu tych 2 miesięcy teraz debaty o systemie emerytalnym, że jednak będzie to autentyczna rozmowa, a nie wybory wariantów, które nie są żadnym wyborem. Tylko trzeba zastanowić się, co zrobić, żeby z jednej strony uratować budżet państwa, a z drugiej strony nie rozmontować systemu. To będzie bardzo trudne, ale uważam, że opowiadanie ludziom, że jak pójdą do ZUS-u, to będą mieli gwarantowaną i większą emeryturę, jest naprawdę wielką nieodpowiedzialnością. Więc ja nie mam dobrego rozwiązania i bardzo mi przykro, że nie mogę pani powiedzieć, że to trzeba zrobić, żeby właśnie w momencie, kiedy pani na emeryturę przejdzie, żeby pani mogła sama się utrzymać i ewentualnie właśnie jeszcze się kimś opiekować. Natomiast niestety, ale muszę powiedzieć, że wszystkie kolejne rządy Dokładały się do tego, żebyśmy dzisiaj stali przed takim właściwie brakiem wyboru. Ale myślę, że Teresa tutaj jeszcze dopowie, bo mówię, ona tworzyła ten system i myślę, że szczególnie w tej chwili ma trudny czas, kiedy się okazuje, że coś, co miało być właśnie sposobem na to, żebyśmy nie musieli zadawać takich pytań, prawda, jest, tak powiem, konsekwentnie rozmontowywane.